Pracownicy ogrodu botanicznego mają do dyspozycji 60 metrów bieżących siatki ogrodzeniowej. Chcą jej użyć do ogrodzenia prostokątnego obszaru i rozdzielenia tego obszaru na 5 jednakowych rabat. Zobacz rysunek. Czyli jest to ogród botaniczny, prostokątny fragment i został podzielony na 5 identycznych rabat. Polecenie. Oblicz największe możliwe pole pojedynczej rabaty. Zapisz obliczenia. Popatrzmy się na rysunek i przede wszystkim trzeba byłoby dobrać wymiary. Ja zajmę takie stanowisko, że tu będzie x, to będzie jeden wymiar tej rabaty, a drugi będzie y. Czyli pole w takim układzie pojedynczej rabaty, pole pojedynczej rabaty, jako pole takiego jednego prostokąta, to będzie x razy y. Od tego trzeba będzie wyjść. Ale w tej funkcji tego pola występują dwie literki. Występuje literka x oraz y. Więc musimy jakąś zależność pomiędzy tymi literkami znaleźć. I co nam podali? Podali nam to, że to całe ogrodzenie, które tutaj jest wraz z tym rozdzieleniem, to jest w sumie 60 metrów. 60 metrów. I jak ta zależność będzie wyglądała? No gdybym sobie dopisał pozostałe wymiary, czyli tu jest x, i tu jest x, i tu, i tu, ale też i na dole, to są x, ale jeszcze y będą. Tu, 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 tu i jeszcze tutaj ostatnie ogrodzenie y. Czyli zobaczmy, z czego składa się to ogrodzenie, te 60 metrów. Na te 60 metrów wchodzi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 xów, czyli 10 fragmentów o długości x oraz raz, 2, 3, 4, 5, 6 odcinków o długości y. Czyli nie 5, ale 6. I równe to ma być 60 metrów. I z tej właśnie zależności wyliczymy jedną literkę. Myślę, że chyba najłatwiej będzie wyliczyć y. No ja na początek podzielę i tak, i tak przez 2. Wyjdzie 5x dodać 3y równa się 30. No i jeżeli chcę wyliczyć y, to 5x przerzucam na drugą stronę, czyli 3y to jest 30 odjąć 5x.
Jeżeli podzielę przez 3, y jest równy 30 na 3 to jest 10, a tu będzie odjąć 5 trzecich x. I już mamy zależność pomiędzy y a x. I właśnie tę zależność wstawimy w miejsce y. Ale to za chwilę, ponieważ jeszcze musimy ustalić warunki zadania co do x i co do y. Zwróćmy uwagę na ten zapis, bo chyba tutaj będzie to chyba najjaśniej na tym wyjaśnić. Po pierwsze, każdy z tych odcinków, zarówno x jak i y, musi być odcinkiem dodatnim, czyli dłuższym niż 0. Ale czy ten x może być bardzo dużą liczbą? No oczywiście jest ograniczony tym ogrodzeniem, tą długością 60 metrów. W jaki sposób? Tu mamy 5x plus 3y to jest 30. Największy x będzie wtedy, jeżeli ten wyraz 3y będzie malał prawie do zera. Czyli jeżeli y będziemy zbliżali się z tym do zera, to znaczy ten cały wyraz będzie zmierzał do zera. I zostanie 5x równa się prawie 30. Więc jeżeli 5x zbliża się do 30, to znaczy, że sam x zbliża się do wielkości 6. 5x jest prawie równe 30, więc x jest prawie równe 6. Taki jest zakres co do x. Natomiast jaki zakres będzie do y? No wiadomo, że y też musi być wielkością dodatnią, ale jaką wielkość może przyjąć maksymalnie? Więc wracamy znowu do tego działania i aby y był największy, no to tym razem x musimy zmniejszać prawie do zera. Więc jeżeli założymy sobie, że to jest prawie równe 0, to wówczas 3y jest prawie równe 30. Więc skoro 3y jest równe prawie 30, to sam y prawie zmierza do wielkości 10. I w takim zakresie to zadanie ma sens. To jest założenie do tego zadania, a my wracamy do naszego pola. Wzór na pole pojedynczej rabaty mamy w tym miejscu i przypominam, w miejsce y wstawimy dokładnie tę zależność, czyli pole równa się. I tak, ten x przepiszę Razy, a w miejsce y wstawię tę zależność 10 odjąć 5 trzecich x. 10 odjąć 5 trzecich x. To jest nadal to samo pole. Tu. I teraz uzyskujemy po wymnożeniu funkcję kwadratową. P równa się x razy 10 to jest 10x. X razy minus 5 trzecich x to jest minus 5 trzecich x kwadrat. Jeżeli teraz tę funkcję pola pojedynczej rabaty poukładamy tak jak każdą funkcję kwadratową, czyli najpierw wyraz x w kwadracie, a potem dopiero wyraz x i ewentualnie na końcu byłaby liczba, wzór jest następujący. Minus 5 trzecich x kwadrat i dodać 10x. To jest wzór na pole pojedynczej rabaty. Widzimy, że no oczywiście wykresem każdej funkcji kwadratowej jest parabola. Współczynnik a wynosi minus 5 trzecich, jest to liczba ujemna, czyli ramiona są skierowane w dół. A jeżeli w dół, to funkcja osiąga swoją największą wartość. O, zobaczmy na przykład na takim typowym rysunku XY. To nie jest związane z tym, ale jeżeli byłaby parabola ramionami skierowana w dół, to największa wartość jest dla x równego p. I wtedy ta wartość jest równa q. I taką sytuację mamy tutaj, czyli x, dla którego pole będzie największe, jest równe wielkości p, natomiast p ma swój konkretny wzór. To jest minus b przez 2a. Literka b to jest współczynnik, który stoi przy x. To jest 10, ale we wzorze to jest minus b, czyli to będzie minus 10. A w mianowniku 2 razy i wielkość a została omówiona minus 5 trzecich. Minus 5 trzecich. No wyliczmy ten x. U góry nadal jest minus 10, a na dole po wymnożeniu, no nic się nie skróci, ale zostanie minus 10 trzecich. I teraz na pewno minusy się skrócą, bo minus przez minus daje nam plus i pozostaje dzielenie liczby 10 przez ułamek, czyli dziesiątkę mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli razy 3 dziesiąte. Przy tym mnożeniu dziesiątki się skracają i wychodzi 3.
Czyli wychodzi nam na to, że wielkość x tej pojedynczej rabaty, jeżeli wyniesie 3, to pole tej rabaty będzie największe. Ale pro forma sprawdźmy z naszym zakresem. X miał być w zakresie od 0 do 6. No i to spełnia. Nawet moglibyśmy napisać, że należy do założenia. Należy do założenia. Czyli x mamy już określone. Ale polecenie brzmi: oblicz największe możliwe pole pojedynczej rabaty. Czyli to, że wyliczyliśmy ten x, to jest dopiero wstępem, natomiast pole jak wyliczymy? Albo wstawimy do y, aby wyliczyć y i potem dopiero pole, ale myślę, że możemy wstawić bezpośrednio do tego wzoru, bo to jest wzór na pole pojedynczej rabaty. A zatem skoro x już mamy, to mogę nawet napisać, że pole tej rabaty dla x równego 3 będzie równe. No i teraz przepisuję ten wzór, tylko za x wstawiamy trójkę. Minus 5 trzecich razy 3 do kwadratu. Dodać 10 razy 3. Równa się. W tym pierwszym działaniu jest zarówno mnożenie, jak i potęgowanie, ale ponieważ w mianowniku jest 3, a tu jest potęga liczby 3, mogę tę trójkę skrócić, ale nie z trójką, ale z kwadratem. I zostanie 3 do potęgi pierwszej. Czyli z pierwszego działania zostaje iloczyn minus 5 razy 3. Minus 5 razy 3. No a drugi iloczyn 10 razy 3 to jest dodać 30. Minus 5 razy 3 to jest minus 15 i dodać 30, wynik 15. Czyli wróćmy do naszego polecenia. Mieliśmy obliczyć największe możliwe pole pojedynczej rabaty i powinniśmy teraz napisać odpowiedź, że największe pole pojedynczej rabaty wynosi 15. Teraz sprawdźmy jeszcze, czy były jednostki. Tak, jednostki były, czyli tutaj powinno być 3 metry, a w naszym przypadku, jeżeli chodzi o pole, 15 metrów kwadratowych. I taka powinna być odpowiedź. Największe możliwe pole pojedynczej rabaty wynosi 15 metrów kwadratowych.